25 lat naszej działalności to czas permanentnego rozwoju. Od takiej maleńkiej, nieformalnej grupy ludzi funkcjonujących przy parafii Świętego Tomasza, poprzez założenie stowarzyszenia, zarejestrowanie go w sądzie rejonowym, aż po organizację pozarządową, dojrzałą, dobrze zorganizowaną, która wkrótce sięga również po status organizacji pożytku publicznego. 25 lat naszej działalności to ćwierć wieku prowadzenia opieki. Najpierw w formie hospicjum domowego, czyli świadczenia opieki nad nieuleczalnie chorym na chorobę onkologiczną pozostającym w swoim własnym domu, a potem w nowo wybudowanym kompleksie opiekuńczym rozszerzenie tej opieki o wszystkie możliwe zakresy. Przez 25 lat naszej działalności opiekowaliśmy się łącznie ponad 10 tysiącami podopiecznych. Nie był to czas pozbawiony trudności i różnych problemów związanych z prowadzeniem działalności na każdym z wyżej wymienionych etapów. Ale zawsze, gdy precyzyjnie naznaczone były nasze cele, jasno określona misja, zawsze po tych chwilach zwątpienia i zniechęcenia wstępowały w nas nowe siły, nowe inicjatywy, niesłabnące pokłady dobra i kolejne zadania jedno za drugim były stopniowo realizowane. Całe to zaangażowanie i wieloletni wysiłek rekompensowane były poczuciem sensu naszych działań, radości, radości wynikającej ze służenia drugiemu człowiekowi, gdy na twarzy podopiecznego znikał grymas po opanowaniu mu bólu, gdy pojawiał się uśmiech wywołany naszą obecnością, pomocą i wsparciem. Można jeszcze powiedzieć, że cały ten 25-letni okres działalności upłynął pod znakiem budowania.
Budowania relacji i wzajemnego zaufania w powiększającej się z roku na rok wspólnocie hospicyjnej, budowania w końcu struktur i procedur stosownie do rozszerzenia działalności, budowania wizerunku organizacji godnej społecznego poparcia, aż wreszcie po rzeczywisty proces budowania murów, takiego stawiania cegła po cegle w naszej nowej inwestycji, która powstała dzięki zaangażowaniu wielu, bardzo wielu podmiotów fizycznych i prawnych, dzięki Urzędowi Marszałkowskiemu, władzom miasta Sosnowca, władzom Kościoła i całego społeczeństwa, z przedszkolami i szkołami włączającymi się w kampanię Pola Nadziei. Nie byłoby tego dzieła w obecnych rozmiarach, nie byłoby tak szerokiej opieki, gdyby nie zgodne i efektywne współdziałanie wielkiej hospicyjnej rodziny, bo tak właśnie ośmielam się nazywać wszystkich tych, którzy włączali się lub włączają do naszej działalności, niezależnie od czasu trwania tego wsparcia i niezależnie od etapów, które się włączają. Włączają się, by pomagać nam w realizacji celów statutowych i naszej misji.
Głównym źródłem finansowania naszej działalności jest kontrakt z Narodowym Funduszem Zdrowia w ramach opieki paliatywnej. Ponieważ od zawsze kontrakt jest za mały, biorąc pod uwagę potrzeby społeczne, bardzo istotnym wsparciem jest dla nas odpis 1% z podatku od osób fizycznych. Dzięki temu odpisowi możemy pełniej realizować nasze cele statutowe i objąć opieką większą liczbę osób potrzebujących. Od kilku lat również istotnym źródłem finansowania są środki unijne. Pozyskujemy je dzięki realizacji projektów opiekuńczych, które są skierowane do osób innych niż osoby chore na nowotwory, ale osób, które ze względu na swój wiek podeszły czy inne schorzenia również wymagają wsparcia opiekuńczego. I oczywiście nie mogę zapomnieć o naszych kochanych darczyńcach, zarówno firmach, jak i osobach indywidualnych, które od lat wpłacają darowiznę na nasze konto bankowe bądź zasilają nasze skarbonki podczas zbiórek publicznych. Wielokrotnie jest to ten biblijny grosz wdowi, tym bardziej cenny dla nas. Wszystkim Państwu za wspieranie naszego hospicjum bardzo serdecznie dziękuję. Państwa wsparcie jest dowodem, że zaufali Państwo naszej działalności. My przez te 25 lat staraliśmy się jak najlepiej wykorzystać te wszystkie środki, które otrzymujemy, aby objąć jak największą liczbę osób opieką.
Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję i zapewniam, że nie ustaniemy w działaniach.
W hospicjum domowym najistotniejsza jest poprawa jakości życia pacjenta, którego obejmujemy opieką. Obecnie obejmujemy opieką około 132-135 pacjentów. Opiekę sprawują lekarze, pielęgniarki, psycholog, kapelan, pracownik socjalny, fizjoterapeuta. Opieka nasza polega na wykonywaniu czynności typowo medycznych, ale nie tylko. Wypożyczamy sprzęt, który ułatwia opiekę, ułatwia pielęgnację. Poprzez nasze działania staramy się poprawić warunki pacjenta, wspomóc rodzinę, być takim wsparciem. Stąd też nasze dyżury 24-godzinne, czyli sprawujemy opiekę 24 godziny, można powiedzieć, na dobę. Ja koordynuję zespołem lekarzy, pielęgniarek, całym zespołem naszym hospicjum domowego. Obecnie zatrudnionych mamy 17 pielęgniarek i 14 lekarzy sprawuje opiekę nad naszymi pacjentami w środowisku domowym.
W medycynie paliatywnej mamy inną miarę sukcesu. Tutaj cieszymy się, kiedy uda się pokonać ból u chorego, kiedy uda się pokonać duszności, kiedy chory się uspokoi. Bardzo ważne jest towarzyszenie choremu. Bardzo często nie farmakologia, nie leki, ale sam fakt obecności, sam fakt bycia przy chorym, sam fakt zrozumienia jego cierpienia, jego problemów przynosi dużą ulgę choremu. Niezwykle ważna jest też praca w zespole i dzięki tej współpracy Możliwa jest taka kompleksowa opieka nad pacjentem. Czasem chory powie wolontariuszowi to, czego nie powie lekarzowi, albo powie pielęgniarce to, czego nie powie psychologowi. Wraz z upływem lat, pracując coraz dłużej w hospicjum, pracując coraz dłużej z pacjentami, nabieramy doświadczenia, które pozwalają na lepsze zrozumienie chorych, ułatwiają też nawet rozmowę z tymi pacjentami. Praca w hospicjum daje dużą satysfakcję, przynoszenie ulgi choremu i widzenie tego, kiedy ta jego twarz cierpiąca staje się twarzą uśmiechniętą, to są naprawdę rzeczy niezwykle satysfakcjonujące.
Już od 4 lat Hospicjum Sosnowieckie otacza opieką pacjentów z przewlekłą, postępującą, zagrażającą życiu chorobą. Kryterium przyjęcia stanowi nie tylko rozpoznanie, ale stopień nasilenia objawów takich jak ból, duszność, nudności, wymioty, zaparcia, owrzodzenia nowotworowe, trudno gojące się rany oraz obrzęk limfatyczny. W niektórych przypadkach wskazaniem do opieki jest też trudna sytuacja socjalno-bytowa oraz bezdomność. Chwilami hospicjum pełni funkcję wyręczającą dla zmęczonej trudami opieki rodziny. Czas pobytu uzależniony jest od indywidualnych potrzeb chorego. Leczenie, pielęgnowanie, rehabilitacja, wsparcie psychologiczne i duchowe spoczywa na barkach wykwalifikowanego personelu stanowiącego zespół interdyscyplinarny. Dużą rolę w opiece odgrywają wolontariusze i członkowie rodziny. Oddział ma do dyspozycji 10 sal dwu-, trzyosobowych. Obecnie opiekujemy się 23 osobami. Zapewniając im poczucie intymności, umożliwiamy kontakt z rodziną. Nadrzędnym celem opieki jest osiąganie i utrzymanie jak najlepszej jakości życia poprzez łagodzenie dokuczliwych objawów, zaspokajanie potrzeb fizycznych, psychicznych i duchowych oraz towarzyszenie człowiekowi ciężko choremu.
Które jest doświadczeniem niepowtarzalnym. Wymaga dużej empatii, serdeczności, cierpliwości, poszanowania i akceptowania człowieka takim, jakim on jest. Wyzwaniem dla nas jest holistyczne, wszechstronne zaspokajanie potrzeb pacjenta w taki sposób, aby czas, jaki mu pozostał, mógł przeżyć szczęśliwie i godnie.
Przychodząc tutaj, dając swoim podopiecznym siebie, dając taki spokój, otrzymuję bardzo wiele. Przychodząc tutaj nabieram jakieś siły do pracy na zewnątrz, czyli poza hospicjum. Jest mi bardzo miło, jak przychodzę na oddział i wiem, że ci nasi podopieczni czekają na mnie, że pytają się, że wiedzą, że mnie nie było dłużej, pytają się dlaczego. No i pomoc, niesienie pomoc w sensie rozmowy, w sensie dawania takiego ciepła tym naszym podopiecznym. Jestem po prostu szczęśliwa, że ja tutaj przychodzę i mogę pomagać. Pamiętam, jak tutaj się przyjmowałam i jedna z wolontariuszek, a właściwie pracownic hospicjum powiedziała, że wszystko jest ważne, ale najważniejsze to jest serce. Mieć duże serducho i pełne miłości. Jestem czasami pełna podziwu, jak w tak ciężkiej chorobie oni potrafią nawet mnie pocieszać. Czasami mówią, nie przejmuj się, nie martw się, dam radę. Najważniejsze, że jesteś, że siedzisz przy mnie, mówisz mi, bo czasem rozmawiamy, <clears throat> o wszystkim rozmawiamy, o prywatnych rzeczach, sprawach rozmawiamy, ale też i o Panu Bogu. I Pan Bóg daje im siłę. Właśnie zadziwiające jest to, że w naszym hospicjum ludzie odchodzą w jakimś niesamowitym spokoju. Ale wiem też, dlaczego tak się dzieje. Są dobrze zaopiekowani przez lekarzy, pielęgniarki, opiekunki, no i naszego kapelana naturalnie też.
Dziękuję z całego serca wszystkim Wam, kochani członkowie Wielkiej Wspólnoty Hospicyjnej.